I am Japanese samurai.
Hej, hej, moi drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie jak co piątek o godzinie szesnastej, ale zanim przejdziemy do całego apogeum zniszczenia, dzisiejszy odcinek będzie ciekawy. Ciekawy będzie dlatego, że często, nie jest to odcinek z komentarzy, ale wybrałem go specjalnie, bo często na naszych premierach co tydzień pojawia się mem, zarzut, żarcik, że nasza kochana Prith umiera jako pierwsza, albo jest, to jakby to ładnie powiedzieć, że jej śmierć równa się mój sukces. Dzisiejszy odcinek będzie inny, bo przeżyje do końca. <laughs> Dużo by brakowało, a tego odcinka by dzisiaj nie było, ale o tym opowiem wam kiedyś w osobnym materiale. A teraz zapraszam do dzieła zniszczenia. Boom.
Pomyślnych łowów.
Dobra.
Pomyśl i proszę nie zabijać mnie. Albo i nie.
Okej, zabiję cię pierwszego.
Dziękuję.
No i dobrze, zaczynamy dzieło naszego zniszczenia razem z Prithkyriedark. Yy, od razu też przepraszam, bo lekko głos mogę mieć zmieniony, jestem leczko chory, ale no już praktycznie rok ciągniemy te nasze odcinki co piątek. I teraz tak, taktyka była taka, że zagramy troszeczkę inaczej, robimy małe A F K, nie idziemy do specimena. Czasami trzeba troszeczkę taktykę zmienić. Zobaczcie tutaj Fizliego, jak ładnie uciekał od ciałka, więc to już by było podejrzane, co mogę powiedzieć. Dziwny lag Amonga i przez ten dziwny Amaka, a, lag Amonga, zobaczcie, otwieram drzwi, nie zauważyłem pewnej istotnej rzeczy i musiałem zgłosić ciało, zaraz zobaczycie czemu. I zobaczcie, perspektywa Prith wygląda tutaj bardzo szybko, poszła na lewą stronę. No chyba bardzo często idzie na lewą stronę, pomimo że często, gęsto daje, przynosi zgubę. Tu jest jama smoka, tu się nie chodzi. Yy, I akurat nasza Prith bohaterka się tutaj o tym nie przekonała osobiście, no bo nie miał kto jej zabić, <laughs> ale przekonał się tutaj po prostu kolega fioletowy. I zobaczcie, ja musiałem zgłosić tamto ciało, bo co prawda o tym ciele nie wiedziałem, ale na początku go nie zgłosiłem, bo chciałem się tu zaczaić na osobę, która przyjdzie z góry, ale dostałem tego dziwnego laga, tu przez drzwi nie widziałem tańczenia, więc dobrze, że zgłosiłem ciało.
Dzień dobry.
Dobry.
Generalnie sytuacja jest taka, że znalazłem ciało. Ciało znalazłem koło lodzika między waypointsami a boiler roomem. Zgłosiłbym ciało parę sekund wcześniej, ale miałem dziwnego, nie wiem, laga Amonga, więc...
No okej, Rozumiem.
Dobra, dobra.
Zabiłeś.
Zawsze, zawsze zwalamy na lagi.
Nie, no tak naprawdę zgłosiłbym dwie sekundy wcześniej, więc to nie jest coś, co tam...
Nie no, rozumiem. No, rozumiem.
Rozumiemy.
Dobra, no najwyżej Gawwik zabił, no ale na razie zakładamy, że nie zabił, więc mamy coś
Rozumiemy.
W tej rundzie nie zabiłem.
innego do gadania. Jasne.
Jeszcze.
No, no póki co nie mamy podstaw na żadnych na ciebie, więc...
Turecik, bo ja coś od ciebie widziałem niefajnego. Nie będę mówił co, ale coś niefajnego od ciebie widziałem, więc
Co znowu mogłeś niefajnego widzieć? Od brata Tureta.
Ratatuj.
Po pierwsze, Elixon, wiedziałem, że powiesz brata.
jaki,
Po pierwsze, Elixon, po pierwsze,
nie brata, brata Tureta, tylko że Turet, że bro, rozumiesz, nie, że no, tak jak mówią.
No wiem, ale żeby powiesz brata.
Step bro?
Żaden step bro, Krycha.
Step bro?
Z kim? Bo to idzie
Wiem,
I'm stuck.
Wiem coś o turecie, ale nie powiem na razie. Muszę się upewnić.
A ja jestem szybki.
Budzimy się.
Co to powiedział?
Dobra.
Kto jest szybki?
Nie ty, Szybsek.
Nie, kto jest szybki?
A, ten smok pode mną.
Ja raczej nie przyz... Aha, okej.
Jestem szybki.
No i dobrze, przechodzimy do następnej rundy. Nas tak naprawdę jako impostorów meeting nie za bardzo obchodzi, ale obchodzi nas jedna rzecz, że mamy jakiegoś neutralnego zabijakę. Mógł to być Fizli, ale nie kleiła się jedna rzecz. Gdyby to był on i to by coś się odezwał na spotkaniu. Oczywiście nie musiał. Nas jako impostorów to nie interesowało. Poza tym, że mamy neutralnego zabijaka, jeżeli nie jest to Fizli, to może być to toż to jakiś glitch. Mijamy sobie tutaj Ludwika w specimenie, więc na pozór powinien być czysty. Zakładałem bombę, liczyłem, że może ktoś tutaj coś wpadnie. No ale mamy zgłoszenie tutaj zaraz ciała, więc tak wygląda sytuacja. Zgłoszenie zgłoszeniem, ale jestem ciekawy, co tutaj Prith zarobiła, bo mi nie udało się ustalić nic takiego. Poza tym, że pobrała sobie tutaj próbkę i fejkuje sobie ten kernik. No, inteligentna strategia, bo można albo sobie pofejkować strzelanko prostsze, albo kranik. Prith wybrała ten wariant i zobaczymy. Jest to nasz Fizli, nasz podejrzany.
Yy, przynajmniej mój podejrzany, jeżeli chodzi o tutaj poprzednią rundę. No, Prith skupiła się tutaj na bardzo takim fejkowaniu tasków. Yy, I czy ona coś tutaj komuś zrobiła krzywdę? Tak, zrobiła krzywdę. Uuu.
Zabiję cię.
Ale żeby Krychaka.
Dobra, sytuacja wygląda tak, że Prith ucieka od ciała.
Dobra, ja po...
E, od jakiego ciała ucieka?
Okej.
W O dwa.
Prith nie jest O dwa, ja ją widzę, widziałem za sobą. Ona jest ze mną teraz.
Albo Prith, albo Premium, bo mają podobne kolory.
Ja żartuję, nie widziałem jej.
Nie widziałem jej. Dobra.
Przecież Premium nie żyje.
Ja
Premium żyje.
Ja byłem teraz z Turetem. Yy, jako, znaczy nie Turetem, z y, Ludkiem byłem. Sorry, pomyliłem się.
Dobra, Prith, y, Prith.
Tak, nie miałam powodu być w O dwa, bo no Gawwik może mnie z poprzedniej rundy potwierdzić, bo że robiłam tam taski i zdążyłam wszystkie zrobić, więc nie miałam powodu, by tam iść w ogóle.
Znaczy, okej, w poprzedniej rundzie tak byłaś, ale nie potwierdzam cię, że jesteś czysta, tylko że byłaś w poprzedniej rundzie w O dwa.
E, no tak.
Kim ty, Gawwik, jesteś?
Nie?
A kim
On jest majorem.
Majorem.
Dobra, no. Prith jest wytłumaczona jakby, więc... no nie wiem,
Ale to tylko z poprzedniej rundy, ja o tej, w tej rundzie to nawet jej nie widziałem, więc żeby nie było.
A.
No tak, po prostu chodzi stricte o to, że w poprzedniej rundzie byłam w O dwa i po prostu no zrobiłam wszystkie taski, więc nie miałam po prostu konieczności być tam, nie?
Impostor zawsze ma konieczność wszystkiego, nie?
Prith raczej nie była w O dwa.
Chociaż impostor nie potrzebuje tlenu do życia, więc... No.
To Prith albo Joaquin, ale bardziej Prith.
Czemu, czemu Joaquin?
Według mnie to Brianek.
A no dosłownie, czemu Joaquin?
Jak, jak Joaquin i Prith mają podobne skiny? Ty siebie słyszysz?
Chodzi o kolory chyba mu. Udaj.
Ja mam
Chodzi o kolorach.
Od kiedy niebieski?
Ale Kuba też, Kuba też ma, nie, y, też ma białe trochę.
No,
Blade ma też niebieski.
Nie, co ten ziomek grupę, grupę niebieskich?
Też masz
Nie no, ja skipuję, bo jakaś parodia.
To jest parodia.
Dob dobra jest.
To jest kabaret na martwo, ludzie.
Dobra, ja powiem tyle. To był ja to wiem.
Dobra, głosuję na siebie, bo czemu nie?
Ktoś go zabił, bo ja był szeryfem.
Głosuję na siebie, bo czemu nie? Rozwaliłeś system, Joaquin.
Ja na Joaquinga zagłosowałem.
No, wiedziałem, że nikt na mnie nie zagłosuje.
Uwielbiam Manchestera.
Jak to uszło nam na sucho, a konkretniej Prith? Nie wiem, ale wiem, że ten meeting poprzedni, co był, był na wagę zwycięstwa. Bo wiemy jedno. Crewmateci wiedzą, że mają Morphlinga i Glitcha, a my impostorzy wiemy, że mamy neutrala, czyli Glitcha. Jeżeli ktoś widział Prith, a nasza Prith była tam, gdzie była.
Więc rozumiecie, o co chodzi, nie? Więc to było na wygranie rundy tak naprawdę. No ale tutaj szybki przycisk po naprawieniu sabotażu.
Przepraszam bardzo.
Poczekaj na Krychaka.
Elf.
Siły z jedzonkiem.
Przepraszam bardzo, yy, German. What is this?
Um, właśnie ja chciałem zgłosić i powiedzieć, co ty robisz.
Dosłownie German, to jest coś takiego, jestem na butelkach.
Jest self.
Z- stawiasz wenta, zabijasz koksbola.
No.
Przepraszam bardzo, to mi się przyciski pomyliły.
No chyba właśnie ty to zrobiłeś.
Ała.
No i poprzedni meeting i ta sytuacja już mi bardzo dużo powiedziały. Bo zobaczcie, poprzednia gra i sytuacja, gdzie Prith była oskarżona o zabójstwo. Wytłumaczenie Prith to, to dosłownie było wołanie o pomoc, że ale w pierwszej rundzie tam byłam, robiłam taski, nie miałam po co tam przyjść, Gawwik potwierdzi. To już mi zapaliło lampkę, że ona coś rzeczywiście odwaliła i potrzebuje wytłumaczenia. Nie mogłem jej obronić w stu procentach, bo jeżeli bym to zrobił, to byłbym drugim podejrzanym, ale mogłem potwierdzić tą sytuację. I teraz sytuacja z Germanem, bo ja wtedy powiedziałem y, wam widzowie i pomyślałem wtedy, że halo, to musimy mieć w takim układzie glitcha, który mógł się przebrać za Prith. Więc jeżeli mamy glitcha i teraz mamy sytuację yy, Ludwika i Germanka, i Germanek zostaje strzelony przez neutrala. Przez kogo? Przez Glika. Cza. Kto to widział? Ludwik. Ludwik glitch.
Nie, najpewniej ktoś go strzelił.
Imo to był miner, czyli mamy jednego impo mniej.
Może Doomsayer.
Czyli strzelił go prawdopodobnie neutral, który widział tę sytuację.
Albo mu uwierzył i ryzykował.
Raczej
Strzelić.
Doomsayer bo raczej by nie, bo Doomsayer może ryzykować, bo nic mu się nie stanie. Jest bardziej Doomsayer według mnie.
A ja bym też y, stwierdził, że mógł to być, ale w małym procencie Vigilant.
No, każda rola strzelająca.
Dobra, trudno. To jednego mniej. Ktoś jeszcze ma podejrzenia na kogoś innego?
No, mów, no,
Ja mam na Ludka.
Tak, to będzie Prith.
Dlaczego?
Bo to jest
He, najpierw Fizzlim chciałem powiedzieć.
Nie, ja powiedziałem nie.
No to-
Jednak nie, no to Blaze.
Em, miałem coś związanego z takim niejakim człowiekiem, którego teraz zgłosiłeś.
No.
Chyba to, tego, co zgłosiłeś, nie jestem już pewien.
Miałeś na niego egzę.
Ale-
No i dalej.
Nie. Nie miałem na niego egzę. Miał, ja po prostu miałem coś od niego i to nagle mi zniknęło.
To nie był medyk, bo Turet był medykiem, Blaze, kłamiesz tej.
Wiem, wiem,
<laughs> No to niezłe. To co, Jester?
co innego.
A jasne.
Weź tam ktoś, nie wiem, Doomsayer czy znowu ten, Vigilant, weź strzel Blazer.
E, Poczekaj, czyli Blaze, twierdzisz, że to jest bardzo świeże ciało?
Miałem coś-
Bo jest.
Jakby nie, delikatnie świeże, mam, ta, ta, mam podejrzenia, bo właśnie miałem coś od tej osoby, którą teraz chyba zgłosiłeś. Nie jestem pewien, czy to od tej, czy co, ale po prostu.
Cze- dobra, my musimy znaleźć Doomsayera.
Piekarnik, piekarnik
Będzie kiepsko, jak mamy Doomsayera. I dlatego
Piekarnik od tej osoby miał.
E, impostorzy, zamordujcie Doomsayera, proszę was.
No i zobaczcie, moi drodzy widzowie, ja już tutaj planowałem strzelać jednego i drugiego, ale postanowiłem się wstrzymać, bo jednak ten neutral, kiedy straciliśmy impostora, może być pożyteczny. A jeżeli nawet by zabił któregoś z impostorów, to neutralowi bliżej dogadać się w pewnych sytuacjach z impostorem niż z crewmate'ami, więc tutaj bezpiecznie mogłem sobie liczyć, żeby go oszczędzić jeszcze. To też zaprocentuje w przyszłości. Jak widzicie, tu już gra ma się ku końcowi. Ja nie zrobiłem absolutnie nic. Podłożyłem bombę, która też chyba nic nie dała. Tutaj zamiast iść i kliknąć, to też odwaliłem sytuację. Chyba nie wiem, nie zwróciłem wtedy uwagi na tą strzałeczkę. Ciężko mi tutaj tak naprawdę stwierdzić, ale paradoksalnie to też nie będzie błąd. Bo zobaczcie sytuację. Będzie tu zaraz zgłoszenie, no i perspektywa Prith. No i zobaczmy, co nasza Prith tutaj, nasz Morphling ukochany, zrobił. <laughs> Na pewno więcej niż ja, powiecie, ale no nie do końca. No mi tam siadło bodajże było jedno ciałko i nasza bohaterka udaje się do laba. Fejkowanie tasków na tym etapie gry no ma to jakiś sens, ale czy duży? No niekoniecznie, bo jeśli ktoś to widzi albo może zobaczyć, to spoko, ale jak jest mało osób, no to wydaje mi się, że to nie ma jakiegoś znaczenia. Widzę, że Prith, a nie, Prith widzę, że yy, ruszyła głową. Patrz. O! I tu jeszcze widziała dwóch Kubusiów. Dobra, czyli... Okej, czyli Kuba znalazł i zabiła Kupę. O, to Prith też mogła strzelić. Też mogła Prith pomyśleć, też mogła strzelić, bo tu jest Fizli.
Um, trup. O.
O.
O, o.
No to dobra, Hunter zrobił taski.
E,
Okej.
e,
No to chłopaki...
Dobra, ale dobra.
Wiemy.
Y...
Nie!
Bo ja nie strzeliłem mu glitcha.
Gawwik, Gawwik.
Ja
Kurde, czemu mnie zabiłaś?
Była.
Jak słyszeliście, reakcja Ludwika, prima sot, mistrzostwo, skąd wiedziałeś? No już tłumaczyłem wam, moi drodzy widzowie, skąd wiedziałem. Było tutaj dużo takich yy, podejrzanych składni, ale Prith, słuchajcie, nawet jakbym nie połączył kropek, to Prith też miała argument na glitcha w ostatniej rundzie, więc wystarczyłoby, zupełnie szczerze, żeby się ona odezwała. Nawet jeżeli ja bym nie wiedział i nie połączył kropek, to i tak była gra do wygrania. No ja jej perspektywę oglądam teraz razem z wami, komentuję to na bieżąco. Bo zobaczcie, gdyby Prith powiedziała, no dobra, trudno, ryzykujemy. Ryzykuje i y, widziała Fizliego na reaktorze, więc to nie mógł być glitch. Ja nie mogłem być glitchem, więc miała pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Jeżeli by powiedziała, że glitchem jest Ludwik i strzeliła, bo trafiła. Jeżeli by powiedziała, że Joaquin by nie trafiła, to mi by został Ludwik. Tak byśmy przegrali, ale nie wygrałby neutral. <laughs> Dobrze, z mojej strony już, moi drodzy, dziękuję. Widzimy się za tydzień w piątek o szesnastej. W międzyczasie z takich ogłoszeń parafialnych wejdzie, bo dwudziestego szóstego listopada mija nam równy rok. Więc od kiedy wróciłem na YouTube'a i zacząłem dla was nagrywać i wrzucę wam taki specjalny, krótki odcinek, troszeczkę sobie pogadam, opowiem o planach i o ostatniej sytuacji, która tam miała miejsce. Trzymajcie się, cześć moi drodzy. <clears throat>